Drodzy bracia i siostry, kochani parafianie, szanowni państwo. Rozpoczyna się Triduum Paschalne, czas męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa. Wielki Czwartek każdego roku gromadzi nas na Eucharystii Wieczerzy Pańskiej. Dziękujemy dzisiaj Panu Jezusowi za to, że pozostał z nami w taki prosty, zwyczajny sposób, w kromce chleba i kilku kroplach wina. Wyrażamy Mu wdzięczność za to, że jest z nami i prowadzi nas do domu Ojca. Dzisiaj dziękujemy także za kapłanów. Chcę dziękować za swoje kapłaństwo i tylu innych kapłanów, którzy przez całe wieki służyli, służą i będą służyć Kościołowi. Dzisiaj szczególny czas, kiedy przychodzimy wyrazić wdzięczność za Eucharystię, ten szczególny pokarm na drogę naszego życia. Kilka dni temu przyszła przed Kościół Pani. Kiedy mnie zobaczyła, ucieszyła się bardzo i proszę księdza proboszcza, przyszłam zobaczyć, czy ten Kościół jeszcze stoi. Jak się cieszę, zobaczyłam księdza, bo tak bardzo za tym tęsknię. Przypomniały mi się wtedy słowa, które powiedziałem w styczniu tego roku, kiedy rozpoczynaliśmy katechezy o mszy świętej, że możemy być wdzięczni i cieszyć się, że mamy księży, że mamy Eucharystię, że możemy przychodzić na mszę świętą. Mówiłem, że są kraje, miejsca, w których nie ma Eucharystii, gdzie trzeba czekać tygodniami czy miesiącami, żeby spotkać kapłana. Nie myślałem, że ta rzeczywistość dotknie także nas. Owszem, codziennie sprawujemy Eucharystię, która jest naszą radością i siłą, ale jakżeż czasem smutno, kiedy przede mną stoją dwie, trzy czy pięć osób. Pusty kościół. Czuję tylko wdzięczność i wiarę, że wy po drugiej stronie w swoich domach też jesteście. Jutro Wielki Piątek. Patrzymy na Jezusa, który dźwiga krzyż. Najpierw w Ogrójcu, później idzie na Kalwarię. W tej rzeczywistości, w której jesteśmy, chyba łatwiej nam zrozumieć to Jego osamotnienie, Jego ból i samotność. Ale jednocześnie chcemy prosić Go, żeby wziął z sobą nasze słabości, nasze krzyże, nasze choroby, naszą niecierpliwość. To wszystko, co dzisiaj przychodzi nam przeżywać i zaniósł na Kalwarię, bo wiemy, że to jest nie cel, nie kres, ale tylko etap, który prowadzi do zmartwychwstania, do zwycięstwa.
I wreszcie Wielka Sobota. Widzę oczyma wyobraźni całą rzeszę was, idących z małymi dziećmi, z rodzinami, z koszyczkami w ręku do kościoła. W tym roku będzie inaczej. Będzie prawdziwa cisza, bo przecież Pan Jezus jest w grobie. Już nikt nie będzie pędził na ostatnie zakupy, nikt nie będzie trzepał dywanów. Będziemy w ciszy swego domu czekać na głos dzwonów i radosne Alleluja. I znów pozwólcie, że zacytuję małą wiadomość, którą otrzymałem kilka dni temu na maila. Pewien ojciec rodziny napisał mniej więcej tak. Teraz dopiero widzę, jak bardzo ważna rola jest ojca w domu. Bo kiedy nie możemy przychodzić do kościoła, w niedzielę nakrywamy stół białym obrusem, stawiamy krzyż, otwieramy Ewangelię na to miejsce, które przypomina to wydarzenie, które będzie czytane w kościele. Zapalamy świece i włączamy internet, żeby łączyć się ze swoją parafią i uczestniczyć we mszy świętej. Już nie fizycznie, ale duchowo. I wtedy rozumiem, co znaczy rodzina kościołem domowym. Tak bardzo bym chciał, żeby właśnie takich rodzin, takich ojców, takich mam było jak najwięcej. Moi drodzy, dzisiaj czas wdzięczności i radości. Triduum Paschalne skończy się za dwa dni. Wigilię Paschalną będziemy śpiewać radosne Alleluja. Będzie ono brzmiało inaczej niż zwykle, bo tylko będzie śpiewał pan organista. Ale my będziemy śpiewać w swoich domach i w swoich sercach. Bo tak jak Pan Jezus przeprowadził nas przez śmierć, tak wierzymy, że przeprowadzi nas dzisiaj przez tą naszą rzeczywistość do tej nowej rzeczywistości, do nowego nieba, do nowej ziemi. Mojżesz, prowadząc lud przez pustynię, nie dostąpił radości oglądania ziemi Kanaan, ale cieszył się, że wprowadził swój lud. I my dzisiaj idziemy z tą samą nadzieją i radością. Pozwólcie więc, że w tym czasie w sposób szczególny jeszcze raz ogarnę was swoją miłością i modlitwą. Myślę o ludziach starszych, samotnych, opuszczonych, którzy będą te święta przeżywać pewnie w wielkim smutku, ale i głębokiej wierze. Myślę o małych dzieciach, przytulam ich do serca, które z tęsknotą czekają pewnie na kolejny dzwonek w szkole, bo znudziło im się siedzenie w domu. Czekają, kiedy zobaczą swoją kochaną panią, koleżanków, koleżanki i kolegów.
Myślę o młodzieży, która lubi bardzo internet, komórki, ale pewnie już mają dosyć. Zadane lekcje, oglądanie ciągle tych samych wiadomości, podobne maile, podobne es em esy. Ogarniam miłością każdą rodzinę i chcę, żebyście byli sobie bliscy, nawet w tym trudnym czasie. Te chwile spędzone razem tak wiele dały okazji do tego, by być blisko, by się bardziej poznać, wspomagać się. Ale pewnie wiele budziły napięć, niepokojów i lęków. Oby one wszystkie zniknęły, abyście umocnili się we wzajemnej miłości. Chcę ogarnąć przede wszystkim swoją miłością, modlitwą lekarzy i służbę zdrowia i wszystkich, którzy pomagają w tym trudnym czasie. Myślę o politykach i rządzących, aby potrafili poradzić sobie w tym trudnym czasie i przeprowadzić nas na jak najlepiej na tę nową rzeczywistość, która myślę, że jest przed nami niebawem. Drodzy moi, za kilkanaście godzin zabrzmią dzwony w naszym kościele. Zaśpiewamy, jak wspomniałem, radosne Alleluja. Łączmy się z sobą w wzajemnej modlitwie. Przeżywajmy ten czas Triduum Paschalnego, każdy na swój sposób, ale w jednej wielkiej duchowej łączności, wzajemnej miłości. Myślę o was wszystkich i wszystkich ogarniam swoją kapłańską, proboszczowską miłością, życzliwością i modlitwą. I niebawem przyjdzie czas, kiedy znowu nasz Kościół napełni się i znowu wszyscy razem będziemy wdzięcznością śpiewać Panu Bogu Alleluja. Pan zmartwychwstał i jest z nami. Bóg zapłać.